Witam wszystkich, zagramy sobie dzisiaj Rogue'iem na trójeczkach solo, bo to będzie taki build trochę trollowy pod pickpocketa. Tutaj mamy pickpocket, stealth, creep, hide mastery, smoke pot i hide. Jakby ktoś chciał zagrać, to raczej tego nie polecam grać nikomu za bardzo, bo to nie jest jakby build praktycznie do grania. Tutaj można nawet grać bez itemek, pewnie tak będę robił, że będę bez, bez w ogóle niczego grał. To jest bardziej taki build, żeby sobie potrolować ludzi, więc zobaczymy, jak nam pójdzie. No to lecimy. No i jesteśmy w giereczce. Tak jeszcze najważniejsze co jest, jakbyś, jakby ktoś chce chciał takie coś zagrać, to jest to, że nie możesz mieć nic na pasku, bo jak masz coś na pasku, to masz na przykład pota i on się świeci, więc no lepiej, żeby cię ludzie nie widzieli. A wy tutaj nie widzicie za bardzo, bo kamerka zasłania, no ale tak mniej więcej widzisz, że tutaj na pasku jest potek, jak jest ten, no wie, wiesz o co chodzi, więc lepiej go po prostu ściągnąć, żeby nie, nie było nic tutaj. Te też najlepiej by było pościągać w ogóle, żeby nic nie mieć, żeby być czystym szkieletem. Dobra, mamy kogoś. Tutaj ktoś będzie. Jak nie podejdą, to idę za nimi. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Się może udać. Tylko tak, żeby nie odwrócili się lepiej. Oj. Dobra, czekaj chwilę. Jestem czystym szkieletem, pamiętaj. Dobra, on teraz tutaj. I teraz niewidka. Podchodzimy i go okradamy. O kurwa, patrz to, co oni robią. I klikając F jesteśmy w stanie ich okraść, nie? Oni nic, nic nie są świadomi. Tutaj jakby mamy ich itemy, jak widzisz, jak to dochodzi do końca, dostajemy z niego itema. Dobra, stara się stealth kończy, spierdalamy. I teraz zostali oficjalnie okrad- okradzeni. Zgaśmy światło. No zakra- za- podkradliśmy Old Clotha, jakieś tu buty, coś. Takie rzeczy nam się udało ukraść. Ciekawe, czy oni w ogóle są, <laughs> są świadomi tego, co się stało. Stańmy tutaj, on nie widzi. To jest ciemno. Jak się nie będę ruszał, to on nie będzie widział, nie? To trzeba pamiętać. Jak przejdą tam, to my wtedy sobie ten, pójdziemy za nimi i ich będziemy okradać dalej. Raczej nic nie wiedzą. Chłopy są niczego nieświadome, nie? Dobra. Kontrol, przejdźmy. Tutaj. Kurde, bo jak użyję... Dobra, chodźmy za nimi. Ja pierdolę, że oni... Oni nic nie są świadomi, nie? Dobra, użyję stealtha.
I podkradamy, podkradamy. Chłop hita dostał, nie? Ja pierdolę, wyjebał się. Dobra, kradniemy go. Nothing to steal. Ja pierdolę. Co tu się odkurwia, nie? Chłop, chłop. Ten chłop to jest niczego nieświadom, co się dzieje, nie? Dobra. Zostawmy ich w spokoju. Oj, a tu ktoś jest. No bo tych już okradłem na, ma na maksa, ci już nic nie mają. Co gorsze, to powyrzucam. To jeszcze będę potrzebował. A potrzebujemy miejsca oczywiście. Szkieleta muszę się pozbyć, żeby mi nie przeszkadzał. Dobra, tutaj będzie gdzieś do góry. Za chwilę. Tam będzie, widzę, wiem gdzie jest. Tylko ciekawe, bo tutaj... Zresztą oni, oni kurwa nawet mnie nie, nie zauważyli, nie? Dobra, czekaj, bo tu jest problem. Z tym szkieletem lekki. Chłop w ogóle mnie nie zauważyła, to jest właśnie ten skill szkieleta, bo ten szkielet się trochę w tłum wtapia. Więc jak chcesz dobrze zagrać tym pickpocketem, to najlepiej szkieletem. Tutaj ktoś jest. Jak otworzę drzwi, to mnie usłyszy. On teraz usiadł. To jest chyba ten wizard, co spele potrzebował. Dobra, jak pójdę w tę stronę, to użyjemy tutaj niewidki. I okradamy ich. Mamy pota. Oj, nie chciałem tak zrobić. Dobra, trochę ich, trochę im podkradliśmy. Scrolla, poty. Potrzebuję niewidki jeszcze raz. Oni wracają. Stealth. Kradniemy. Ognicho. Tak, żeby się odsunąć, żeby ten nie, nie, nie potknął się o mnie. Dobra. Coś jeszcze mam? Potek. Teraz już musimy przejść gdzieś. O, to jeszcze itemy zostały. Trochę zostali podkra podkradzeni. Nie za dużo. Nie wiem, czy oni w ogóle zauważyli, że coś im ubyło. Pójdźmy od, od, dookoła tutaj. No dobra, to spróbujmy złapać escape'a. No trochę podkradli, podkradliśmy. Jakimi złodziejaszkami jesteśmy, można powiedzieć. Dobra, idealnie jeden portal został, więc skakujemy. I udało się nawet uciec, więc o dziwo. O, ciekawe, bo ci poszli do piekła.
Oj, chyba kogoś mamy tutaj. Chyba zabiję te, te gobliny. Tutaj gdzieś ktoś był. W ogóle ludzie się od bossów wypierdala. Na dole są, na dole są, dobra. Pokażmy trochę świateł. Przejdźmy od góry. I zrobimy to tak. Niewidka, od góry niewidka, zeskoczymy. I patrz, bieremy, bieremy wszystko. Bieremy wszystko, co mają. A to się w ogóle na mnie patrzą, jakby mnie widzieli, nie? Nie wiem, o co tu chodzi. Chłop patrzy. Ej, co jest? Znika mi seku. Zbugowało się. Oj, jeszcze tego. Dobra, smoke, dywersja. I Wiksa. Zajebaliśmy im wszystko, nie? Co mają. Nie wiedzą, co się dzieje i tam jeszcze mnie szukają. Dobra, zaraz ich okradniemy do końca, bo to widać, że... Widać, że jakieś są, kurwa, borowiki, nie? To zróbmy tak. Zgaśmy tu. Zobaczmy, co robią. Nie widzę go na razie. Tam jest. Mamy dwa smoki jeszcze, więc możemy... Usiedli? Dobra. Myślicie, że mnie widzą? Pójdę tak tutaj. Nie ma widoczności. Oj. Nothing to steal. Oj. Chyba są świadomi. Zobacz, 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 co robią. Formacja, formacja żółwia. Gdzie, gdzie ja mogę być, nie? Podejdź, fighter. Dobra. Mamy jeszcze tutaj. Hmm. Chyba chowamy się. Gaśmy światło. Żeby mnie nie zobaczy. Tu jeszcze muszę zgasić. Tam jest do góry. Są tam, nie widzą mnie, bo zgasiłem światło. Nie wiedzą, co się dzieje. Dobra, oni teraz przejdą do niego, to my przejdziemy po schodach. Za nimi. Zaraz stealtha mamy, mamy już stealtha. No i też nie za dużo im zostało do, do rozkradnięcia, niestety. No ale weźmiemy wszystko. Ja pierdolę, ja, ja, ja nie wierzę, że, że oni nie wiedzą, że ja, ja gaszę te światła, nie? Oj!
Chyba wie. Chyba wie, ale nie wiem. No tak, <laughs> no teraz to na jego oczach zrobiłem. Dobra, no chodźmy tam, zobaczmy, co oni, co oni będą knuli dalej. Aj, myślałem, że to idą już. Niepotrzebnie niewidka trochę. No bo jak myślicie, że jak podejdę na, na creepie i zacznę go po prostu okradać, to on zauważy? Tak na jego oczach? Dobra, robię to. Chyba wiedzą. Ucieka, ucieczka, ucieczka. A w ogóle on zaczął walić A O E przeciwko Undeady, nie? On myśli, że jestem jakimś ten mobem chyba. Oni myślą, że jestem mobem, nie? Dobra, czekaj. Idziemy tu. I tu stealth. I kradniemy. Jeszcze kija mamy z niego. O kurwa, stiletto niebieskie. No nie no, musimy, musimy, musimy ich okraść, nie? Ale, ale oni są kurwa tutaj. O nie. Chyba czekaj, pokaż. Pogaśmy wszystko. Jeszcze tak oni mają torcze, więc ciężko trochę. To sobie zbudujmy taki ten, miejsce, żeby móc się schować. I teraz zobacz. Przez sam środeczek ten stoi A F K chwilę. Tam pod, pod, podkradniemy go. Nic nie wie, on jest A F K. Nothing to steal. O nie, wie! On wie! Dobra. Spokojnie, spokojnie. Tamtego jeszcze okradliśmy ze wszystkiego. Fighter i Barba jeszcze coś mają. Ten Barba jest taki trochę chyba najbardziej ogarnięty z nich, tak mi się wydaje. Nie wiem, czy mnie tu widzi. Oj, chyba widzi. Dobra, Wiksa, Wiksa. Ale ich... Nie. Zamknął. Hmm. A zróbmy tak. Chodźmy z tej strony. <laughs> I czekają na mnie, aż wejdę. Chyba czekaj, stealth. O kurwa, nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Patrz to! <laughs> Patrz to, między nimi przeszedłem. A on to czeka. Nie widzi. Nie widzi. Jesteś kurwa ślepy? Dobra, nothing to steal. Chyba zrobię akcję. Akcja, animację.
<laughs> Ja pierdolę, co to za ludzie są w ogóle, nie? <laughs> Co, co mamy z niego? Czapkę jakieś ten? Jeszcze fightera musimy okraść. Są nam jeszcze fighter. To mi się wydaje, że oni tam się kłócą, kurwa, czy to faktycznie jest jakiś szkielet, co ich okrada, czy, czy nie, nie? Ale muszę tam im, kurwa, dzień zniszczyć właśnie. No ja przynajmniej ich nie zabijam, nie tylko okradam. Jestem taki zły. No chodźmy za tym fighterem. Klera mamy na plecach. A tu jest Barb. Oj! Dobra, czekaj. Fighter mnie widzi. A Claire wziął chyba tego es escape'a. Dobra, zobaczmy, co, czy coś... Czy coś ma? Nie ma nic. Nie! Kurwa, chciałem mu zamknąć! Nie zdążyłem. Tak blisko było. Chciałem mu przed nosem zamknąć tutaj. Sorki w ogóle, że tak trochę ciemno będzie, no ale muszę pogasić. Barba tu stoi pod tym. Chyba zlutowałeś coś? Zobaczmy. O, coś, coś przyniósł. Nothing to steal już. Dobra, zostawmy ich. Ja nie wiem, oni się chyba wypierdolą. Nie, nie wiedzą chyba, że trzeba w ogóle uciekać, nie? Bo to jest escape. No trochę z nich podkradliśmy rzeczy ogólnie. Trochę ich tak, trochę ich tak, wiesz, takim bully trochę jestem, tak mi się wydaje. Zobaczcie, nic nie mają już. Puste plecaczki. Nie wiem, coś tutaj teraz znalazł. A to chyba z tego swojego poległego komrata wzięli. No ale no cóż, koledzy, no niestety, no. Tak to bywa już na tym świecie. Ogólnie na tej lodowej to może być dosyć ciężko, bo to jest jasno bardzo. Chyba tutaj ktoś jest. Jakiś barbarian niszczy chyba beczułki. Pogaśmy lekko. Oj, dobra, niewidka. Niepotrzebna niewidka w sumie, ale się odwrócił. Nothing to steal, nic nie mają. Ale jak to teraz zrobić? Mogę spróbować po prostu podejść. Ale zróbmy tak. Poczekajmy na niewidkę i wtedy ich dopiero okradniemy. Ale i teraz zróbmy tak. Tu niewidka. I tego trzeba okraść, bo tamten nic nie miał. Buciory. Czemu mu nie da tych butów? Siekiera. Dobra, zajebiście. Nic już nie ma.
Dobra, odchodzimy. Ale mamy nasze ofiary. Bard jeszcze może coś mieć. Dziwne, dziwnie mało rzeczy mają, nie? No, zgaszę tu. Przecież tu jest tło takie, że mnie zobaczy raczej. Bo musi na czarnym tle być, żeby cię nie widział chłopek zazwyczaj. To zgasić, ale to może zauważyć. No, chodźmy tu i zaraz niewidkę musimy. Do Barda, do Barda. Dojdę? Doszedłem, okej. O, ale ich zbejtowałem. Dobra, tylko problem jest teraz taki, że zaraz mi się niewidka kończy. Bard, chodź tu. Dobra, teraz za nimi. Szybko. Co mamy, co mamy? Rusty ten, Broken Skull. Dobra, nie wiem, jak oni mnie nie zauważyli, nie? Chodźmy z tej strony może teraz. I znowu tu wyszli. Zobaczmy, co robią. Możliwe, że będą dookoła szli, to ich by może tutaj znowu okradł. A ten tam stoi. Na dół zeskoczył. Nie wiem, gdzie jest Bard. Bard jeszcze ma pewnie lód jakiś. Ten Rogue może też coś mieć. A czekaj, podejdę. Zobaczmy tego Warlocka. Coś miał Warlock. Lampę. Zabraliśmy. Gdzie tu jest światło? Dobra, gaszę to. Tutaj mnie nie będzie widać. Tylko żeby... A i żeby szkielet na mnie się nie poszły. Dobra, lecimy dookoła do nich. Na dole ten rogal chodzi, on by był do zlutowania. Tam jest teraz. Czekaj, gdzie on jest? Hmm. Myślałem, że tutaj pójdzie. Kurwa, do góry wszedł. Kurde, nie przechwycę go. Drzwi zamknął? Oj, będzie bitka. Barba kontra Rogue, zobaczcie. A Escape'a się będą bili. Znaczy on tu spo... Nie widział? Pamiętajcie, jestem szkieletem tylko.
Wtapiam się w tłum, wtapiam się w tłum. Idź... Idźmy od, od tyłu. Pomału, pomału, zabieramy wszystko. Dobra. Nie widzi, nie widzi. Zobacz co. Zabieramy mu wszystko, co ma. This is robbery, bro. Niewitka. Dobra, i jeszcze mu zabierzmy escape'a, nie? Muszę to zrobić. Zabrałem mu jeszcze escape'a. Mogłem tych w sumie jeszcze ten pookradać, pogonić. Zobacz, zobaczmy, co on, co on tam w ogóle miał, bo go pod, podkradłem, a nawet nie wiem co. Łuk jakiś taki średni. No to średnie, to też chujowe. No raczej nic dobrego nie miają, nie mieli, nie? Ale no, na tym by polegał ten build. Ogólnie jakby wiem, że w wielu, w wielu sytuacjach mogłem ich po prostu zabić, no ale build polega na tym, że mam kraść, więc kradłem. Jest to takie dosyć bekowe, raczej się to nie opłaca, też robiłem to na Gearscorze, jak było widać poniżej dwadzieścia pięć, więc ci ludzie tacy, tacy trochę nieogarnięci byli. No ale przynajmniej może było śmiesznie nawet, nie? Więc dzięki wszystkim i na razie.